Nowym trenerem Basketu Konin, który będzie zajmował się drużyną Ekstraklasy w naszym klubie, jest trener Dalius Ubartas. Mam nadzieję, że zespół Basketu Konin poprowadzi również do wygranych, a co za tym idzie do sukcesów i drużyny, a przede wszystkim klubu. Od 1999 roku związany z reprezentacją Litwy i to praktycznie na wszystkich szczeblach. Przechodził przez wszystkie szczeble kariery swojej trenerskiej, od dzieci i młodzieży po koszykówkę seniorską. Do w zasadzie 2013 asystent trenera reprezentacji Litwy, jak i zarówno męskiej, jak i żeńskiej reprezentacji. W 2008 roku zdobył złoto na Mistrzostwach Europy w Słowacji w reprezentacji do lat 18. W 2006 i w 2007 zdobył złoto i srebro na Litwie, prowadząc Naftę Unii Liftie, a w 2008, 2009 i 2013 z zespołem Fortuny zdobył brązowy medal. Będziemy mieli, znaczy mamy w zasadzie już sponsora tytularnego, który wchodzi do Basketu Konin bardzo mocno finansowo. To pozwoliło nam zatrudnić trenera tej klasy. A wcześniej liczyliśmy każdy grosz, nie mieliśmy dodatkowych środków. Na trenera z górnej półki osobiście ten zespół prowadziłem za darmo. Teraz jedna z firm umożliwiła nam to, aby ściągnąć tutaj trenera, który będzie, mam nadzieję, miał swobodę pracy i mnie w tej kwestii bardzo mocno odciąży.
I want to say thanks for President for invitation to work in this club. Yes, everything is okay here. Club level is really high, and I had first practice and finish right now, and girls level is good, and I hope we will do all together good results here.
Bardzo chciał podziękować tutaj prezesowi za zatrudnienie go, za danie mu możliwości pracy tutaj. Trener jest po pierwszym treningu z grupą, także ocenił tą grupę jako bardzo dobrą i ma nadzieję, że praca tutaj przyniesie dobre efekty i ta drużyna zacznie wygrywać mecze.
Mając na uwadze to, że ten klub trzeba rozwijać i budować mocne fundamenty, uważam, że to rozwiązanie na tą chwilę jest najlepszym rozwiązaniem, jakie mogło z dniem 1 grudnia spotkać klub Basket Konin.